Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wracamy do średniowiecza, do naszego kaczogrodu. Jesteśmy znowu w naszym królestwie. W ostatnim odcinku graliśmy kowalem Mieczysławem i dzisiaj myślę, że znowu to zrobimy, bo tak naprawdę zrobiliśmy naszym kowalem tylko jedną misję. Myślę, że warto zagrać więcej. Już sobie tę misję przejrzałam i stwierdziłam, że zrobimy sobie krabiego bandytę. Ostatnio były szynszyle, teraz krab. Co może pójść nie tak? Także zobaczmy, o co w ogóle tutaj chodzi. Jest tak. Po mieście krążyła dziwna plotka. Podobno w głębiach pod miastem Kaczogród czaiła się bestia. Opowieści nadchodziły ze zbyt wielu źródeł, by to były zwykłe ludowe bajania. Czy ta bestia była potworem, który zamierzał zniszczyć miasto? A może to było tylko nieporozumienie, niezrozumiane stworzenie, które szukało przyjaciela? I mamy tutaj tak, potężny sojusznik. Jest to misja dla monarchy. Myślałam właśnie o tym, żeby zrobić to kowalem, więc zrobimy misję kowalem, chociaż ta pierwsza też brzmi całkiem kusząco, mieć wielkiego kraba za sojusznika, ale tak jak mówiłam, gramy kowalem, także zaczynamy grę. Zbliża się szybko kolejny dzień kucia, ale podobno w mieście jest sprzedawca rzadkich rud. Może ma jakieś minerały, które ulżą mojej charówce. Ciekawa sprawa. Poczekaj, aż przybędzie sprzedawca rudy. W takim razie, skoro musimy czekać, to ja w tym czasie sobie pozbieram rudy i wrócimy i wrócę do Was, gdy... O, nawet nie musicie czekać, zobaczcie, już przybył. Także od razu do niego idziemy zapytać, co tam ciekawego ma do zaoferowania. Dobrze, przyjacielu. O, nawet u nas jest. Yy, także proszę, przyjacielu, pokaż, co masz ciekawego do zaoferowania.
Zel Parsafrem.
Witaj.
Vosneth.
Mam dziś na sprzedaż trochę wspaniałej rudy.
<laughs>
Taniej niż wszystko, cokolwiek znajdziesz w kramie w mieście. Chcesz rzucić okiem? <laughs> No oczywiście, że chcemy rzucić okiem. Czy czeladnik kowala Mieczysław ma przejrzeć towary do sprzedania? Oczywiście, że tak, dlaczego nie? Spójrz na to, co mam. Daj mi znać, jeśli zechcesz cokolwiek kupić.
Chense Drifer.
I mamy aż cztery opcje do wyboru. Trochę adamantu. Adamantu mamy chyba całkiem sporo, prawda? Ile mamy adamantu?
Vuve Quoga Wibrem.
Chociaż adamant ostatnio zużyliśmy do robienia tego wszystkiego. No mamy dwa. Myślę, że w opór. Żelaziwo. Ile mamy żelaziwa? Mm-hmm. Żelaziwa mamy czterdzieści dziewięć. W opór. Także żelaziwo od razu sobie odrzucamy. Elektrum. Jak stoimy z poziomem elektrum?
Też dwadzieścia trzy, to sobie od razu odrzucamy. pięć za stówę? Pff, nie dziękuję. Yy, mitryl. Jak stoimy z mitrylem? Mitrylu jest dosyć mało z tego, co pamiętam, chociaż adamantu też nie było jakoś szczególnie dużo. Yy, pozużywaliśmy sobie tego trochę, ale wiem, że są te rudy u nas tutaj i nie wiem, czy... Nie mamy w ogóle. Nie mamy w ogóle mitrylu. No to wiecie co? No coś sobie kupimy. Dwa za stówę? Puh. Nie wiem, czy nie lepiej po prostu iść sobie samemu wydobyć. Dobra, wiecie co? Co jest tańsze? Co się bardziej opłaca? Trzy za stówę. No to ja sobie wolę kupić chyba adamant.
Fifteen
A to sobie podziękujemy.
Ample Ufaka Meshub Quabe.
Ah. Janek. Ya Barel.
Kupimy adamant w takim razie.
Marvin Kineb Queshan Quofin.
Chociaż, no, mitryl też byłby dobrym pomysłem, bo jego w ogóle nie mamy.
Ah.
Ale dwa za stówę? Straszne zdzierstwo.
Jarutinesh.
Poza tym mam wrażenie, że gościu trochę kantuje. Mądry zakup. No nie wiem, czy taki mądry. Wydaliśmy masę kasy. Ponieważ tak dobry z ciebie klient, zdradzę ci mały sekret. Proszę spójrz na ten rzadki minerał, jaki udało mi się zdobyć.
Hem Parel Jano.
Spójrzmy zatem, co ciekawego tam ma do zaoferowania.
Kosham.
Parel.
Uuu, dostaliśmy prezent.
Wishesla.
Ja pierwszy raz widzę taki materiał. Każdy spotkany przeze mnie kowal usiłował przekuć ten minerał. Bez powodzenia. W tym momencie szukam tylko kogoś, kto to ode mnie zabierze.
Gresh Pach One.
Proszę, weź to. Może ktoś w tym
Uh-huh.
Ha, Durin.
królestwie będzie wiedział, co z tym zrobić. Uuu, dostaliśmy coś niesamowitego. Bardzo to wszystko ciekawie brzmi. Co my tutaj mamy do zrobienia? Mamy spytać, co to za rzadki materiał. Nie zwlekamy w takim razie i pędzimy dowiedzieć się czegoś nowego. Cóż to za minerał, panie Bobie budowniczy?
Evinta.
Hmm.
Pshigorig.
Jak jest budowniczym, to może wie. Intrygujące. Pamiętam podobny minerał z kopalń pod miastem Kaczogród. Przesądni budowniczowie naprawdę się go bali. Mówili, że te złoża przypominały im olbrzymie kraby. Może znajdziesz więcej odpowiedzi w kopalniach.
Pressure Que Kosem.
<laughs> Menif.
O, czyżby nas czekała jakaś wyprawa do kopalni? Uuu, bardzo ciekawe. Myślę, że zaraz sobie tam pójdziemy. Chociaż najpierw pójdę do domu, prześpię się trochę yy, i dopiero wrócimy do kopalni. Także wracam za chwilkę. No dobra, zrobiliśmy sobie nasze codzienne zadania, trochę się wyspaliśmy, już troszeczkę nam się tutaj, prawda, zmęczenie wdarło. Byliśmy też kupić sobie trochę jedzenia, no i wracamy do naszej misji. Udajemy się do jaskini, zobaczyć, co tam jest ciekawego. Mam nadzieję, że znajdziemy coś, co nam się przyda, może coś drogiego, żeby to sprzedać, bo wiecie, pieniążki, ważna rzecz. Także idziemy do jaskini, zobaczymy, co tam będzie.
Czeladnik kowala Mieczysław zagłębił się w jaskinię. Po pewnym czasie natrafił na duże złoże rzadkiego minerału. Musiał przyznać, że mistrz budowniczy, Bob budowniczy, ma rację. To naprawdę wyglądało jak jakiegoś rodzaju olbrzymi krab. Czeladnik kowala Mieczysław wyciągnął swój kilof i zaczął uderzać w minerał. Bez względu na to, jak mocno tłukł od jego powierzchni, nie odłamał się nawet jeden kawałek. Gdy przyjrzał się z bliska minerałowi, próbując znaleźć jakąś maleńką szczelinę lub spojenie, nagle wielkie szczypce przebiły się przez skałę i rozbiły ją całkowicie. Czeladnik kowala Mieczysław odskoczył, ledwo unikając ostrych jak brzytwa odłamków. Czeladnik kowala ujrzał przed sobą straszliwego stwora. Kowal powoli wycofał się, przechodząc nad popękanymi kawałkami ze złoża minerału. Z przerażeniem zdał sobie sprawę, że to wcale nie było złoże skały, lecz krabie skorupy porzucane przez stwora. Ta okropna istota je tworzyła. Czeladnik kowala Mieczysław odwrócił się i wygramolił z jaskini tak szybko, jak potrafił. Jacie, czy wy widzicie ten obraz? Coś takiego jest pod naszym królestwem? No teraz żałuję, że nie wzięłam tej pierwszej opcji przy wyborze misji, żeby zrobić sobie sojusznika, bo to wygląda przepotężnie. Na wszechwidzącego ta krabia bestia musiała zrzucać ten materiał, gdy tylko wyrosła ze swojej skorupy. Gdyby tylko udało mi się zebrać te skorupy, ale nawet nie mogę ich zadrapać. Bardzo ciekawa misja, powiem wam. Musimy wrócić do kuźni. Dobra, wracamy do domu. Przy okazji sobie pewnie coś przekąsimy niedługo. Chwileczkę.
Mm-hmm.
Krab przebił się przez tę skorupę, jakby była z waty szklanej. Czy to może znaczyć, czy jego własna skorupa może być jedyną rzeczą wystarczająco twardą, by kopać w innych złożach?
Selbrith Yevo. Parsa Janek Va Quiven. Bisham.
Muszę tylko wykonać narzędzie z kawałka, który już mam, a potem wszystkie te krabie skorupy będą moje.
Va Zespagrel. Da Vintons Yamok Barem Vitosh?
Uuu, ciekawie. Wytwórz krabi młot.
Kanik Mote.
Co trzeba, żeby wykuć krabi młot? Gdzie jest krabi? Młot krabi. Patrzcie nawet, że mamy wszystko. Także... O dobra, nie czekamy, wykuwamy.
Raffine. Diveth.
Grealish Parch One.
Alvin. Momin Vidosha.
Uuu, czwarty poziom jako kowal.
Parsa Joven.
Kent.
Divania Parcel.
Norgin. Freddy.
Blebant.
Po mnóstwie ciężkiej pracy czeladnik kowala Mieczysław wykuwa swój wyrób. To młot krabi, a jakość wyrobu jest normalna, dobra. Teraz mogę zdobyć tyle krabich skorup, ile zechcę, zakładając, że nie wybebeszy mnie olbrzymi potwór pół krab, pół człek. Okej. Okay. Brzmi to dosyć groźnie, ale najpierw zjedzmy sobie zupkę. Zupkę z pstrąga. Bo może idziemy na szalenie niebezpieczną misję, ale przynajmniej będziemy najedzeni i wyspani.
Sorep Milan.
Dobra ludzie, myślę, że nie czekamy. Zbierzmy pełną skorupę. Czeladnik kowala Mieczysław zakradł się z powrotem do legowiska kraba i podglądał z oddali. Cóż za osobliwy stwór, pomyślał. Jednak wąsy ma naprawdę wspaniałe. Gdy przypominająca kraba istota odeszła, Mieczysław wślizgnął się dalej do jaskini. W pewnym momencie znalazł kolejną ze zrzuconych przez stwora skorup. Tym razem młot krabi gładko rozbił skorupę na poręczniejsze kawałki. Gdy czeladnik kowala Mieczysław zbiera fragmenty skorupy, w pobliskiej komorze rozlega się echo charakterystycznego szurania. Mieczysław chwyta ostatni kawałek i szybko ucieka na powierzchnię. Okej, udało nam się, nic nam się nie stało. Bałam się bardzo, że ten krab nas zaatakuje. E, słabo byłoby, wiecie, zawieść na misji. Więc tak, że udało nam się. Ciekawe, co będzie dalej. Niewiele brakowało. Myślę, że to już się nie powtórzy. Kowal bez rąk to żaden kowal. Bardzo mądre słowa, Mieczysławie. Więc znowu wracamy do kuźni. O, albo po drodze do kuźni będziemy sobie zbierać te. Także jak dotrzemy do kuźni, to dotrzemy. Mamy dość materiału, by wykuć jedno arcydzieło, lecz co mam
Kineb Nijak.
Reneg Rove.
stworzyć? Mhm.
Gorsel Exitar.
Musimy zdecydować, co zrobić z tej krabiej skorupy. I tak, mamy do wyboru. Ten olbrzymi krab niemal mnie zabił. Być może ktoś mu za to odpłaci dobrym mieczem. Pełna zbroja idealnie nadaje się do tego materiału. Myślę, że zrobimy zbroję. Miecz, jasne, jest ważny, ale ważniejsza jest zbroja, bo co z tego, że mamy dobry miecz, jeżeli przeciwnik może nas zranić, prawda? Jeżeli nie będzie dało się przekuć tej zbroi, wiecie, zranić nas, kozacko.
Imza.
Pancerz będzie potrzebował kilku więcej materiałów niż tylko krabiej
Ruve Korga Wibren.
Uflika.
skorupy, ale ukończone dzieło będzie wspaniałe.
Neshipsika.
No mam nadzieję.
Frinonarith Senapin.
Zobaczmy, co potrzebujemy do tej skorupy, do tej zbroi.
Galin Kurune. Quesham Quofit.
I tak się składa, że mamy absolutnie wszystko. Ty patrzcie, dobrze, że dokupiliśmy trochę tego adamantu. <laughs> Dobra, robimy kolczastą skorupę.
Zespagrep.
Wolę nie wchodzić w drogę wojownikowi wyposażonemu w tak mistrzowsko wykonany sprzęt. O, skromność. Ciekawe, coś pozostało z materiału krabiej skorupy, w cudowny sposób nieuszkodzony przez ogień kuźni. Cóż, to wygląda jak wspaniałe wąsy kraba, nie zaszkodzi ich przymierzyć. Jezus Maria, czy my założymy wąsy? Przecież my mamy bródkę już.
Mm-hmm.
Tonse Yamek Barem uh, Vitole?
Załóż krabie wąsy, no nie mogę.
Weklu.
Okej,
Hmm?
Horbid Selagon.
załóżmy.
Fim.
Zobaczmy, jak będziemy wyglądać.
Leshon Kanik.
To był dobry dzień.
Uh-huh.
Okej.
Ah, Modik.
Wykonaliśmy misję kraba. Była dużo krótsza niż się spodziewałam, szczerze wam powiem. Ale to dobrze, nie będę musiała dzielić odcinka na dwie części. Także yy, dostaliśmy jakieś pieniążki. Dostaliśmy pieniądze! tysiąc pięćset simoli! O mój Boże, ale sobie wyposażymy chatę. W następnym odcinku trzeba będzie może zrobić remont. Tak myślę. Nie głupi pomysł, nie? Yy, co tu mamy? Czeladnik kowala Mieczysław tworzy wspaniały wyrób kowalski. Dobra, wspaniale. I dostaliśmy stylowe wąsy. No nie wiem, czy te wąsy są stylowe. Wygląda dziwnie. Dobra, nieważne. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku już za tydzień. Pa, pa!